Cześć siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Nikoś, a dzisiaj nietypowy specjalny odcinek z Mafii dwa. Tak, dobrze widzicie, to jest Mafia dwa. Oczywiście większość osób pewnie kojarzy tą grę. I dzisiaj taki odcinek specjalny postanowiłem, że e, zrobię, już w zasadzie powtórzę ostatnią misję. Oj, nie tą. Tak, dokładnie tą misję ostatnią z Vendetty Jimmy'ego. Ciekawa misja, dużo akcji, rozpierduchy, także myślę, że jest to idealna misja na taki odcinek specjalny. Myślę, myślę, że Vito to byłby taki nudziarz, jeżeli tu miałbym jakąś misję jakąkolwiek z nim wykonywać, bo już myślę, że każdy zna go dosłownie. A tak jest to coś nowego. No i zawsze fajnie tutaj nagrać właśnie dla was coś akurat z tej gry z racji, że no może być taka koszula. Będzie fajnie klimatycznie. Akurat. Nie lubię tych kapeluszy, kurde, bo to zasłania zawsze widok. Także no, okazja, żeby nagrać odcinek. Akurat Mafię dwa bardzo lubię. Mam sentyment do tej gry. Grałem w czasach nastoletnich, przechodziłem wszystko. Jeżeli by, byście chcieli tutaj, są jacyś zapaleńcy i chcieliby y, całą serię, no to to jest dość krótka gra, jeżeli chodzi o główną fabułę z Vito, także ja mogę ją nagrać. Oczywiście tylko i wyłącznie na jakieś życzenie, najlepiej kilku osób, chociaż jak będzie ktokolwiek, kto będzie chciał to zobaczyć, to mogę się zastanowić, ale, ale na tą chwilę jedynie pokażę, pokażę tutaj jedną misję. Właśnie taką najbardziej konkretną według mnie. To już troszeczkę sobie poulepszałem tych bryk, ale czym by tu pojechać? Hmm. A niech będzie to auto. Fajnie, ciekawie wygląda, się prezentuje. Dobra. Zaznaczę już sobie punkt. Albo wiecie co? Zanim jeszcze tutaj w drodze będzie czas na pogadankę do Henry'ego. Wyposażyć się w duży kaliber oczywiście broni. Tutaj niech sobie przejadą. Dobra, to jadę. No, także będę mógł sobie pogadać akurat idealnie. Piszcie, co za grę byście chcieli zobaczyć. Oczywiście w komentarzach zawsze zachęcam do tej sekcji, żeby pisać, co byście chcieli zobaczyć najbardziej u mnie na kanale. Teraz była trochę przerwa, bo No lato sprawiło, że tutaj o wiele mniej czasu mam na nagrywanie. Też po prostu nie chce się, jest do-, fajna pogoda, nie chce się siedzieć człowiekowi w domu, nagrywać tych gier, grać tyle. Chociaż troszeczkę w Heroesy trzy ostatnio pogrywam. Nie omieszkam wspomnieć, że ta gra Hota tutaj mnie zaciekawiła, bo są dwa nowe zamki, Cove i oczywiście Fabryka Factory, czyli fabryka i przystań w tłumaczeniu na polskie. No i bardzo fajnie, przyjemnie mi się w te Heroesy pyka, szczególnie, że jeszcze nie grałem fabryką. Obecnie grałem tylko przystanią i Konfluxem chyba nie grałem też, więc Konfluxem też tutaj ostatnio ogrywałem. No i fajnie się ciekawie pyka. Dobra, dzwonimy do drzwi. Już na miejscu. Z Jimmy.
It's Jim.
<laughs> Dobra. Uwielbiam ten sklep u niego. Zawsze się tu lubiłem doposażyć. Amunicja.
Serious hardware or
Aj, nie sprawdziłem, czy, czy mam wszystkie, bo czasami nie dokupuję wszystkich.
Like my mom always said, you can never have too much.
Ale dobra. Nawet jak nie cała amunicja wejdzie, to nie szkodzi.
Like my mom always said, you can never have too much ammo.
Never have too much ammo, dokładnie.
Like my mom always said, you can never
Nigdy za wiele amunicji, ale myślę, że mi na spokojnie starczy tym razem, więc tutaj nie ma się co przejmować.
Like my mom always said, you can never have too much.
Granatów nakupić, o.
Like my mom always said, you can never have
Dobra, jeszcze tutaj oczywiście Mausera. Troszeczkę
Whoa.
amunicją podkręcić, żeby było z czego strzelać, no i... Dobra, wsiadam i jadę. Ostatnia misja Vendetty Jimmy'ego naprawdę klimatyczna. No goście, ale przesuwacie. Dobra. Oj, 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 gdzie tutaj? Dobra. Mapka jest nie taka duża, jak się wydaje. Ona się wydaje taka w miarę większa, ale powiem wam, że jak ktoś już grał w Mafię dłużej... Dobra, już jadę, bo widzę, że mi się wpierdzielić chcą ci, ci ludzie. Czasami ta sztuczna inteligencja jest, powiem wam, tak niemyśląca, że to po prostu... To szkoda gadać wręcz czasami. Dobra, tutaj sobie pojadę. Pojadę sobie, pojadę. Dobra, wszystko mam na full H P, bo jeszcze bym mógł się sobie podjeść, ale nie ma takiej potrzeby.
Come on, baby, let's see what you Got
Zaraz sobie zacznę misyjkę. Będzie się działo, wam powiem. Bardzo lubię tą misję właśnie. Ona jest taka dość, dość taka pełna akcji. Przebodźcowana wręcz akcją. Nie myjnia, nie myjnia. Bo jakbym wcisnął E, to by mi zaczął myć. Dobra. Tutaj możecie sobie przeczytać. Ogólnie chodzi, żeby zabić sędziego Hillwooda i jego trzech wspólników. Zaczynam. Okej. I tu oczywiście jest chyba czas w ogóle. Albo nie ma. Nie wiem. Może w tej misji nie ma czasu. Większość misji, znaczy większość, dużo misji. Może nie większość, ale dużo misji jest na czas w tej grze. Nawet w głównej fabule jest jedna taka konkretna misja, nie będę zdradzał, bo może ktoś nie grał, ale jest jedna taka misja na czas. Ona jest cholernie, cholernie paskudna, bo trzeba naprawdę zapierdzielać, żeby, żeby się wyrobić. A tutaj chyba nie ma czasu. Albo jest, ale bardzo dużo. Że piętnaście minut, dwadzieścia, nie wiem. Nie wiem ile konkretnie, ale... I tu ta lokacja jest dostępna, zobaczcie, tylko wtedy, kiedy akurat jest ta misja. To jest jedyna lokacja w grze, która jest niedostępna, a dostępna jest przez tą misję. Tutaj ten, ten za-, zakątek taki. W ogóle nigdy tam nie byłem. Oni już do mnie strzelają oczywiście. Jestem ciekawy, co tu jest, bo tu nigdy nie, nie zaglądałem, wam powiem. Może mogę na tyły podjechać. Patrzcie, kurczę, no. Mogę. Ale jaja, ale fajnie miasto widać. Empire Bay. Oczywiście wzorowane tutaj Nowym Jorkiem, Stanami Zjednoczonymi. Dobra. To oczywiście nie gram w remaster jak coś, tylko w oryginalną część. Z racji, że one się praktycznie nie różnią, a, a szybciej mi było to pobrać. I oczywiście nie tyle samo nawet szy-, co szybciej, co po prostu, że nie mam miejsca tyle, wam powiem teraz na dysku, więc to jest akurat dobre dla mnie. Dobra. Wbiłem tu od tylca. Pierwszy raz tak gram, że tu wbiłem, powiem wam. Także akurat... Dobra. Dobra, już sobie tu przeładuję M jeden Garand.
Adios.
Mam cię, gościu. O, dawaj, dawaj.
Nice one. Bullseye.
Ale żem heada walnął. Po punktach oczywiście mi pokazuje.
Yep, that guy's dead.
Leży. Kolejny.
Aj. W ruchu cholera to ciężko. Dobra. Ale jest ten charakterystyczny dźwięk Garanda. Bardzo mi się podoba w tej grze. Dobrze go zrobili. Już mnie kurde obijają, wam powiem, no. Ale jest regeneracja zdrowia, więc o tyle dobrze.
Bullseye.
Lecisz, papa. Dobra, powiem wam, rzucę tam granata. Do labiryntu im wrzucę, może ktoś padnie. Nie, nie padł. Dobra. Garanda to tak na daleko idealnie. Dobra. Półautomatyczny pistolet. W sensie ma dużo amunicji, ale... Dobra, leżysz, leżysz. Półautomat. Chcę ich wszystkich rozwalić tu oczywiście. A, ślepa uliczka, labirynt Minotaura. Heh. Dobra. Zaraz sobie podejdę do gnoi. Tutaj. Dobra, dobra. A, niech, niech... Dobra. Muszę zajść ich od innej strony tego labiryntu, bo ja chyba tu tędy nie wejdę. Może tu ich spotkam. Tak, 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 tu będą. Czuję, że tu będą, wam powiem. Tu będą gdzieś, no. Albo i nie. A, dobra, pierniczę ich, powiem wam. Wrzucę tam granata. <laughs> Się nie będę pierdzielił. Aha, bo oni tu są pewnie. Czyli chyba jednak w tą stronę. Tak, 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 tu będzie gość zaraz. Leżysz, leżysz, leżysz. Cholera, ale mi przydupczył z, z tego, ze strzelby. Pump action. Kuźwa mi tutaj ładnie przy, przyfasolił, ale jest gościu w fontannie. <laughs> Jeszcze tu sobie ptaczek chodzi koło niego. No, co gościu, jak tam? Już jednego nie ma, wspólnika. Jeszcze tylko dwóch i, i główny gość do rozwalenia. Także let's go. No już sobie wrzucę granat. Oczywiście. Zaczepny taki.
Beautiful.
No już po gościu. Dobra, wezmę sobie pompę. Blisko.
Dobra, granat. Cholera, ale mi przypierdzielił. To jest ciężka misja, wam powiem, bardzo ciężka. Tu trzeba grać dość taktycznie. Ogólnie jak się byście wpierdzielili w nich, to oni mają wszyscy karabiny, te Thompsony. Nie Thompsony i oni was tomi, Tomiganami, no też tak samo, Tomiganami was ostrzelają. Zresztą wezmę sobie właśnie Tomigana, bo on jest dość dobry. Mam całą artylerię na nich. Leżysz, gościu. To jest taki automatyczny też karabinek, może z tego na razie póki co. Ajajaj. Dużo tej amunicji idzie na nich, ale w razie, w razie czego będę brał Thompsona od nich po prostu. Skanowanie raczej nie działa w tej grze, z tego co pamiętam, także.
Say goodnight, fucko.
<laughs> Dokładnie tak. On strzela z góry gdzieś. Aj, dobra, Thompson. Dobra. Oj, oj, oj. Nie zabiłem na szczęście siebie. Dobra, granat. Kuźwa, wazon, rozwaliłem drzwi. Dobrze, że drzwi mogę przez drzwi też. Dobra, niech będzie M P czterdzieści. Kurde, co ja w niego nie trafiam tyle. Dobra, leży. Przeładowanie. Będzie jakiś gościu. Boję się tu wchodzić. Wolę ich wykurzyć na daleko, bo oni są strasznie mocni na...
Bingo.
Są strasznie mocni na daleko, wiecie? Tutaj naprawdę, jak dostaniecie ostro blis-, z bliska ze strzelby czy coś, to tu już, tu już jest koniec czasami.
Damn.
Że coś zachowawczo podchodzę do misji, no ale tak się do niej podchodzi po prostu. Coś szybkostrzelnego wolę. Tommy Gun, niech będzie. Tamta, tamta spluwka S M G to jest za wolna. Wiem. Wszystko drugowojenne też są takie typowo spluwy. Trzeba pamiętać, że one dość, dość szybko strzelne to nie są. Jedynie Tommy Gun się wyróżnia, że jest bardzo szybko strzelny.
Yep, that guy's dead.
Kurczę, gdzie on jest? Aha, on chyba jest gdzieś w piwnicy. Bardzo możliwe, że on jest w piwnicy.
Adios, asshole.
Dzień dobry. Adios. A, tu jesteś.
Bullseye.
Dobra. Uff. Dobra, to już gościa nie ma. Dużo amunicji. To mi się podoba. I ktoś jest? Nie. Okej, no to zabawmy się. Przecież tu nie ma, nie ma gdzie się schować <laughs> nawet. Oj, oj, oj. No dość... Dość licho. Dobra, za kamieniem to... Przez łeb, myślę. Ależ oberwał akurat. Pięknie oberwał. Zaraz z dwóch stron ich mam. Tylko żeby mi z tyłu, nie? Nie, nie wyszli, bo... Dobra, nie mam, nie mam, nie mam nic, żeby w nich rzucić. Jest odwrócony jest, więc nie przestrzelę baku.
Bingo.
Dobra, gościu, mam cię. Ale wam pokażę, jak to działa z bakami, bo idzie je przestrzeliwywać oczywiście. Bum. Tutaj kolejne auto. Także tak, tak to działa w skrócie. Dobra. Rozwaliłem ich bryki, teraz idę po, po ostatniego gościa. Uff. Także niech się lepiej tam trzyma srogo, bo zaraz wjadę. Cię nie będę pierniczył z nim już.
Say goodnight, fucko.
Cholera jasna. Aha, bo to ten. Dobra, zabiłem go. <laughs> Jeszcze nie zabiłem, ale zaraz go wykończę. Tylko jeszcze benzynkę rozleję. No. Tak to się robi, Jimmy. Pamiętaj. Ktoś nie ma dźwięku. Nie wiem czemu ogólnie, ale ja nic nie słyszę. Może tu nie ma dźwięku. Domyślnie, <laughs> nie wiem, nie pamiętam, już wam powiem, ale chyba coś się zepsuło z dźwiękiem, ale nieważne, wiadomo, o co chodzi. Chata spalona, gościu wykończony. No chyba z- dobrze to nie skończy. Oj nie. Został jeszcze dobity. <laughs> O jest, dobra. Już myślałem, że gościu tutaj zostanie zostawiony na pewną śmierć przez spalenie. Ale jednak nie. Dobra, słuchajcie, jeśli się wam podobało, like, comment, subskrypcja, a na koniec jeszcze z fajerwerkami na odchodne. Do następnego, widzowie! Ha, ha, ha!